Przez aleję przebiega torowisko, które idzie z ulicy Królewskiej w ulicę Karmelicką i ono musi być wymienione, tak jak całe torowisko na ciągu do Bronowic. W ramach tych prac, które są realizowane na skrzyżowaniu, prac, których nie będzie widać, mamy wymianę wszystkich instalacji, które są pod ziemią, ale mamy także nową podbudowę, w ramach której mamy taką laną płytę betonową, która musi stężeć. Samo wiązanie tego betonu to będzie około 3 tygodnie z 6 tygodni, które prace tutaj będą prowadzone, a dopiero na to będą układane takie prefabrykowane elementy betonowe, w których będą szyny, takie jak te, które widać wzdłuż ulicy Królewskiej. Żeby to zrealizować, potrzebujemy około 3 miesięcy. Można byłoby to zrealizować w około 2 miesiące, gdybyśmy zamknęli całkowicie aleję, ale no to spowodowałoby już całkowite zablokowanie miasta, dlatego wspólnie z inżynierem ruchu ustaliliśmy takie zamknięcie, które dają możliwość objazdów, ale dają także możliwość przejazdu przez miejsce prowadzenia robót. Mamy tutaj po jednym pasie w każdym kierunku ruchu na jezdni przyległej do Parku Krakowskiego. Za około 1,5 miesiąca ruch będzie odbywał się po jednym pasie ruchu w każdym kierunku jezdnią od strony ulicy Karmelickiej. Mamy priorytety dla komunikacji autobusowej, bo mamy buspas, który dochodzi praktycznie do przełączki. Mamy dodatkowy buspas na moście Dębnickim. Tych, którzy nie mogą wybrać komunikacji autobusowej, zachęcamy, żeby korzystali z objazdów raczej dalej położonych od tego miejsca, żeby nie próbować jechać najbardziej równoległymi ulicami do alei, tylko wybrać dłuższą drogę, nawet czasem przez obwodnicę autostradową, bo te dalsze objazdy będą na pewno szybsze niż przejazd tutaj.